Tuż po godzinie ósmej z bazy Olmetu wyjechała laweta z ciężkim sprzętem w towarzystwie kilku innych firmowych aut. W podróż rusza również właściciel tego interesu, Przemek, więc musi chodzić o poważną robotę.
Jak tam, Marek? Jedziecie w komplecie, wszyscy są?
No tak, jedziemy sobie w peletonie, wszyscy jesteśmy.
Trochę jesteśmy spóźnieni, ale mam nadzieję, że to opanujemy. Chociaż nie wiem, bo ja jeszcze tego w ogóle nie widziałem. Jedziemy na zamówienie na telefon, można powiedzieć.
Tak jak pizza zamawiamy.
A to jak, jak przez telefon, to będzie niespodzianka. Kura, nie będzie łatwo.
Ta niespodzianka to piękna suwnica na terenie kopalni. Jej rozmiar wróży długi i pełen zabawy dzień.
Jest, widzisz ją.
O.
Ale u nas wielko.
Ci powiem, trochę mnie przestraszyła ta suwnica.
Chyba my takie nie robili.
Wjeżdżaj, ściągaj fuksa raz, dwa. Jedna wanna może się tutaj ustawić na razie. Janusz, jak to robimy? Bo jednak trochę wysoka jest.
Ona jest na zawiasach, Przemek. Podetniemy te nogi i ona sama pójdzie w tamtą stronę.
No to ona się przewróci tak.
Nie, ona tam pojedzie, do przodu.
Skąd wiesz?
<laughs> No, fizyki się nie da oszukać.
Dobra, to działaj.
Jeśli chodzi o technologię, Przemek ufa Januszowi i przeważnie zostawia mu wolną rękę. Dyspozycje padły, ekipa przygotowuje się do ryzykownej rozbiórki.
Akurat ty jesteś na radiu? Marek, teren zabezpieczony? Dobra, zwracaj uwagę, żeby nikt nie podchodził pod suwnicę i tam w tym rejonie.
Suwnica waży ponad sto ton, także jakby nam zrobiła jakiegoś fikusa, poszła w inne miejsce, to stwarza się jakieś śmiertelne zagrożenie.
Kura, możesz...
Stutonowa konstrukcja stoi na czterech nogach. Ekipa planuje doprowadzić do kontrolowanego upadku maszyny, nadwyrężając dwa punkty podparcia.
Jest to bezpieczne?
Nie ma rozbiórek stuprocentowo bezpieczny.
Ja wiem, tylko żeby było tak, żeby kura był bezpieczny, bo wiesz, maszyna jest nieistotna w porównaniu do tego, co mogłoby się stać, gdyby...
Kura jest bezpieczny, co? Nie, nic się nie stanie.
Kura, jak tam, okej?